Siemano widzowie, chciałbym wam ogłosić w tym krótkim materiale, że zaktualizowaliśmy nasz najlepszy aktualnie skrypt na Igrzyska Śmierci, ponieważ yy, najlepiej się wybija i także wam chcę szybko podziękować za to, że tak fajnie go przyjęliście. Yy, no ale nieważne, po prostu wam bardzo jeszcze dziękuję za to jeszcze raz, za, że po prostu tak fajnie przyjęliście ten odcinek z tego skryptu na Igrzyska i że czekaliście na niego. No ale jak widzicie tutaj, ten materiał ma co inne. Widzicie? Naprawiony topór Withera, tekstur pack, mie widzicie miecz Excalibur, miecz Krwiopijcy oraz Władcę Burz. Się święci? Święci się to, że pod najnowszym odcinkiem, który wleciał na nasz kanał z jakieś kilka minut temu, to tam prezentowaliśmy tekstur paki na te legendarne itemy, jak widzicie. Oraz jak widzicie, Excaliburu i Władcy Burz nie było w tej wersji, gdzie na początku, którą już jest na Discordzie, to na tej, w tej wersji, gdzie jest na Discordzie skrypt, nie było Excaliburu i Władcy Burz, a teraz jest, więc jeżeli chcecie się więcej rzeczy dowiedzieć na temat tego całego, tych tutaj zagadek, zagadek, czyli Władcy Burz i Excaliburu, zapraszam was serdecznie do obejrzenia pełnego odcinka, gdzie wszystko jest wytłumaczone i do którego link będziecie mieli w opisie tego materiału oraz link do naszego Discorda, gdzie możecie pobrać wcześniejszy skrypt na Igrzyska oraz skrypt na Kowala, Pety oraz wiele, wiele innych. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się.